Drukarki? Tak. Optyka najwyższej jakości? No pewnie. Aparaty fotograficzne? No raczej. Z tymi urządzeniami powszechnie kojarzy się marka Canon, prawda? Czasem jednak warto postawić na odrobinę szaleństwa i wykonać ukłon w stronę bardziej oryginalnych, a jednocześnie niezwykle przydatnych, praktycznych i życiowo przyjemnych w użytkowaniu urządzeń. A jaka okazja ku temu może być lepsza niż święta, a konkretnie poszukiwanie świątecznych prezentów? No właśnie, macie rację, żadna. Jako benchmarkowy gwiazdor o nieoczywistej gwiazdorowej aparycji zapraszam na propozycje prezentowe od marki Canon. Na pierwszy ogień, to znaczy pierwszym prezentem z logo Canona, który byłby doskonałym pomysłem, będzie drukarka Canon Selphy C P tysiąc pięćset. Ale, ale, nie byle jaka drukarka. Selphy C P tysiąc pięćset to malutka, bezprzewodowa i supermobilna drukarka fotograficzna, termosublimacyjna, która pozwoli niezapomniane chwile, na przykład te niezapomniane chwile spędzone z bliskimi podczas świąt, utrwalić na zdjęciach. Zdjęciach, które w optymalnych warunkach mogą przetrwać nawet sto lat. Drukareczka ta jest absolutnie genialnie wdzięczna w obsłudze. Odciągamy sobie aplikację na telefon lub łączymy się z komputerem przez Wi-Fi i już możemy drukować. Uspokajam tradycjonalistów, kabelkiem U S B też damy radę się z tą drukarką połączyć. Szybkie i do tego analogowe selfie z nadwigilijnego barszczu nigdy nie było tak łatwo dostępne, takie jak to się mówi, na wyciągnięcie ręki. Plusem urządzenia jest również duży ekran L C D i wygodny układ przycisków. Manualna obsługa sprzętu to banał, taki przyjemny banał, wiadomo. Co warto o Selphy C P tysiąc pięćset wiedzieć? Obsługuje szesnaście przecinek siedem miliona kolorów, drukuje zdjęcia w formatach od stu na sto czterdzieści osiem milimetrów do miniaturowych fotek o wymiarach dwadzieścia dwa na siedemnaście przecinek trzy milimetra, a fotografię o wielkości pocztówki wydrukuje w czterdzieści jeden sekund. Co ciekawe, na zdjęciach można dodać filtry i różne efektowne efekty, a nawet link wrzucający na nie kod Q R. Ten sprzęcik ma rekomendację Gwiazdora, oficjalne papiery na bycie super prezentem. A jeśli ktoś Wam powie, że nie ma, to odeślijcie tego kogoś do mnie. Ho, ho, ho. Powiem Wam, a jako Gwiazdor to będę miał rację, że takie patenty jak Canon PowerShot P X to powinny być na rynku od lat. Dlaczego? Bo to aparat towarzyszący, przyjaciel wszystkich fotografów uwieczniających rodzinne imprezy, których nigdy na tych zdjęciach nie ma. Ciekawe dlaczego? Do rzeczy, czas goni, Wigilia za pasem. Canon PowerShot P X to inteligentny aparacik, który kładzie się na przykład na stole i rusza do zabawy, ucztowania, spędzania czasu z najbliższymi. I gdy my się bawimy, on sobie robi zdjęcia, nagrywa filmy, a później pokazuje nam na aplikacji mobilnej, co też udało mu się uwiecznić. Sprzęcik wyposażono w uchylno-obrotowy obiektyw, który wspiera całkiem bystre oprogramowanie, co sprawia, że aparacik sam kadruje zdjęcia, sam wybiera te najlepsze i ma do tej fotografii oko, trzeba przyznać. I tu ważna rzecz. Możemy obsługiwać ten sprzęt manualnie, wystarczy z nim pogadać. Kiedy powiemy Hello Pixie, take a picture, to nie uwierzycie, aparat zrobi zdjęcie. Głosowo możemy również poprosić go, by nagrał film lub poszukał w swoim obiektywie innej osoby do fotografowania.
Dodajmy jeszcze, że super przyjemna jest aplikacja na smartfony oraz to, że P X może działać jak kamera internetowa. Technicznie P X to matryca o rozdzielczości jedenaście przecinek siedem megapiksela, filmy Full H D w sześćdziesięciu klatkach, obiektyw o ogniskowej od dziewiętnastu do pięćdziesięciu siedmiu milimetrów i kącie obrotu trzystu czterdziestu stopni oraz kącie odchylenia stu dziesięciu stopni. Do tego możliwość śledzenia i rozpoznawania obiektów, komendy głosowe, rozbudowana aplikacja i mnóstwo, mnóstwo możliwości. Genialny świąteczny gadżet, który zadba o to, by wszyscy, ale to naprawdę wszyscy, byli uwiecznieni na bożonarodzeniowych fotografiach i filmach. Na koniec Gwiazdor ma dla Was w ogóle mówienie o sobie w trzeciej osobie zawsze jest czymś dziwnym, prawda? Tak czy inaczej. Na koniec mam dla Was coś na bogato. Top topów, mistrza wśród mistrzów, gwiazdę, celebrytę wśród drukarek, Kubę Wojewódzkiego urządzeń wielofunkcyjnych. To kolorowa drukarka typu Megatank i skaner w jednym. Czym wyróżnia się to urządzenie? Oferuje doskonałą jakość druku, tak w czerni, jak i w kolorze, radząc sobie ze zwykłym papierem oraz papierem fotograficznym. Rozdzielczość druku sięga wartości rzędu cztery tysiące osiemset na tysiąc dwieście D P I, oferując wybitnie szczegółowy wydruk. Do tego łączy się przez U S B i Wi-Fi, drukuje z chmury, kopiuje, skanuje w ośmiobitowej głębi koloru, dogaduje się z asystentami głosowymi od Google'a i Amazona. To już pewien wydatek dla gwiazdora. Ale jako gwiazdor mogę powiedzieć, że to wydatek w pełni uzasadniony. Wiecie, gwiazdor gwiazdorowi źle nie doradzi. A jeśli jakiś gwiazdor ma do obdarowania kogoś, kto ze sprzętu tego rodzaju korzysta, to ja jako gwiazdor jestem przekonany, że ta Pixma powinna znaleźć się w worku z prezentami tego gwiazdora, któremu doradzam. Co wybieracie na święta? Dla siebie pewnie postawiłbym na mobilną drukarkę, choć przyznaję, że wszystkie propozycje to solidni gracze i fajne opcje prezentowe. Nic tylko wybierać, co się chce i słać list do świętego Mikołaja, znaczy gwiazdora, albo poszukać ich w sieci. To może być prostsze rozwiązanie. Wesołych świąt, kochani, takich rodzinnych, takich, y, jakie tam sobie wymarzycie. No i nie byłbym sobą, gdybym był kimś innym, więc szczodrych godów.